Wyspa Wniebowstąpienia. Odległa placówka, skrawek lądu na bezkresnym oceanie. Samotna, wulkaniczna kropka na środku Atlantyku. Tysiące mil od jakiegokolwiek większego lądu. Najbliższe kontynenty wydają się odległymi snami z tego odizolowanego punktu obserwacyjnego. RAF Ascension, czyli lotnisko Wide Awake, kluczowa linia ratunkowa na środku niczego. Do lotniska wojskowego strategicznego zasobu o ogromnym znaczeniu. To coś więcej niż pas startowy, to symbol gotowości, miejsce, w którym gotowość jest najważniejsza, do którego nie kupisz biletu, dostęp jest ściśle kontrolowany dla osób o określonym przeznaczeniu. Dostęp mają tylko wybrani, tylko ci, którzy służą, ci, którzy utrzymują, ci, którzy chronią, mają wstęp do tej odizolowanej domeny. Jego położenie w środkowych drogach sprawia, że jest to nieoceniony atut dla operacji globalnych. Między Afryką a Ameryką Południową ustawia ją doskonale dla wsparcia transatlantyckiego. Powoduje je bezcennym rozstrzygnięciem, kluczowym międzylądowaniem dla statku powietrznego znajdującego się w niebezpieczeństwie. Dla samolotów nad oceanem. Miejsce, w którym można zatankować, naprawić samolot i przegrupować siły przed kontynuowaniem długiej podróży przez rozległe wody. Podczas II wojny światowej pełniąc funkcję ważnego poligonu dla sił alianckich. I wojnie o Falklandy, odgrywając kluczową rolę w brytyjskiej kampanii mającej na celu odzyskanie wysp. Dziś w miejscu, w którym panuje cisza, stanowi wyraźny kontrast w stosunku do tętniącej życiem przeszłości, obsługując nieliczne loty, zapewniając istotne połączenie ze światem zewnętrznym. I czuwając nad bezpieczeństwem, zapewniając, że niebo nad Atlantykiem pozostaje bezpieczne i chronione. Tysięcy maszyn przelatujących nad Atlantykiem. Surowa infrastruktura odzwierciedla praktyczny charakter jej przeznaczenia. Brak luksusów. Funkcjonalność ma pierwszeństwo przed wygodą. Tu liczy się gotowość, niezachwiane zobowiązanie do bycia przygotowanym na każdą ewentualność, na każdą sytuację. Miejsce, gdzie liczą się sekundy, a życie zależy od niezłomnego poświęcenia. Ascension to nie tylko lotnisko, to symbol odporności, świadectwo ludzkiej zdolności adaptacji. To symbol bezpieczeństwa, latarnia nadziei na rozległym i bezlitosnym oceanie.